No ja te swoje pomysły jakoś tam zbierałem. Miałem jakieś punkty z 30-40 takich luźnych punktów wypisanych, które chciałem zawrzeć w komiksie, że tutaj powinien być jakiś tam motyw może tego kościółka z Warszawy, że akurat kapucyni się modlą o zwycięstwo i następuje właśnie odwrócenie sytuacji w bitwie. Miałem jakiś taki motyw, że jest jakiś sobie dziadek, który się smuci, że musi uciekać ze swojego domu, bo już przeżył dwie bitwy pod Chocimiem, albo że ktoś przebił kopią sześciu i to pobił prawie rekord, bo rekord był taki, że husarz potrafił jedną kopią przebić naraz sześciu przeciwników. Wysłałem to Tomkowi. <laughs> Zostałem, nie powiem, że zjechany, ale cieszę się, że padło na Tomka. Od razu zobaczyłem jego kunszt, jak on z tych punktów luźno powiązanych, zupełnie skaczących po czasie i miejscu, stworzył spójny scenariusz opowiadający właśnie tu i teraz historię, gdzieś tam zawierający te rzeczy, o których tam myślałem, żeby się odwołać, ale zupełnie inaczej. Jeżeli jesteś scenarzystą, to jest zupełnie inny, widzę, sposób myślenia, zupełnie inne są tutaj techniki, jakie trzeba zastosować i bardzo się cieszę, że Tomek to zgodził się zrealizować.